Witejcie, moji roztōmili. Dzisiej mōmy, tak richtig powinni my uznać jako fajer ślōnskij gŏdki. 18 lipca, 17 lŏt curik, Kōngres Stanōw Zjednoczōnych, a właściwie jego biblioteka, przijyła do wiadōmości i zatwierdziyła, że istnieje jynzyk ślōnski. I chwała tu ōwczesnymu ZLŚ-owi, czyli Związkowi Ludności Narodowości Śląskiej pod przewodnictwym Andrzeja Rocznioka, kaj Grzegorz Kozubek, doktor habilitowany Tomasz Kamusella, Leon i Jolanta Sladek dokōnali tego, w co jŏ w tamtych czasach niy wierzył. A tak richtig niy wierzył w to Zarzōnd Ruchu Autōnōmii Ślōnska, kery, że tak powiym, możno niy sprzeciwioł sie, niy ciepoł kamynie pod kōłka tyj inicjatywy, ale tyż niy wspiyroł. Bo możno jakby richtig tak wspiyroł, a potym by wsparł jeszcze mocnij, to i na wyższy etap by szło tyn jynzyk zarejestrować. Pamiyntejcie sie, to kosztuje, to trzeba przejść ôdpowiedniŏ procedura, wysłać ôdpowiedniŏ ilość ksiōnżek w jynzyku ślōnskim trzeba było, aby to zostało uznane. I jeszcze rŏz, w takim dniu jak dzisiej prziszoł do mie keryś i gŏdŏ, jak jŏ sie moga kolegować z Roczniokiym. Ôdpowiym to, jak jŏ sie moga kolegować z niykerymi ludźmi, z kerymi ôni by sie niy chcieli kolegować, a ôni sie kolegujōm, a jŏ z ich kamratami niy chciołbych mieć nic do czyniyniŏ. Pamiyntejcie jeszcze rŏz te nazwiska. Andrzej Roczniok, Grzegorz Kozubek, doktor habilitowany Tomasz Kamusella, Leon i Jolanta Sladek. To sōm ci, kerym sie należy dynkmal jynzyka ślōnskigo. I majōm go w Kōngresie Stanōw Zjednoczōnych, a w Bibliotece Kōngresu Stanōw Zjednoczōnych. No to do juzaś.